Ustanowienie i zagwarantowanie stałej reprezentacji Polonii w Sejmie i Senacie RP to jeden z 8 punktów Deklaracji Polonijnej przyjętej podczas Okrągłego Stołu Polonijnego z udziałem kandydatów Polskiego Stronnictwa Ludowego, prezesa PSL Waldemara Pawlaka oraz marszałka województwa mazowieckiego Adama Struzika.
Po czwarte, troskę o zachowanie w polskiej polityce zagranicznej stałego wymogu względem innych państw, by te przestrzegały zasad i standardów ochrony mniejszości narodowych, w tym szczególnie Polaków zamieszkałych od pokoleń na Wschodzie.
Tutaj zaangażowaniu marszałka Struzika, który jako marszałek Senatu miał kontakty z Polonią.
Działacze mazowieckiego PSL zaproponowali, by w okręgu warszawskim, w którym ma prawo głosować Polonia, kandydatami byli Polacy mieszkający za granicą.
Myślę, że będzie tym trwałym elementem. To swoją drogą też jesteście miejscowymi kandydatami. Wtedy nie trzeba szukać daleko, bo głosuje się na tych, których się zna. I kiedyś było takie powiedzenie bardzo piękne Witosa, że strzeżcie się fałszywych proroków i rzekomych cudotwórców. Głosujcie na tych, których znacie. I Polonia w tym zakresie ma możliwość teraz głosowania na swoich przyjaciół, na ludzi, którzy w tej Polonii żyją, działają i rozwijają. I mam nadzieję, że będzie to też piękna okazja i taka też, jak pani Maria Rypińska-Olson powiedziała, że będzie pierwszy poseł z naszych rodaków z zagranicy w polskim Sejmie, bo to będzie najbardziej wartościowy głos, nie taki, gdzie tam jakby pośrednio próbuje zrozumieć tą specyfikę, tylko taki, który doskonale zna poprzez także własne osobiste doświadczenia.
Prezes ludowców zapewnił, że PSL ceni to, że Polonusi przyjęli zaproszenie do udziału w wyborach parlamentarnych oraz że tym samym pobudzają Polonię do głosowania i działania.
Bo jesteście Polsce bardzo potrzebni, bo macie spojrzenie spoza naszego kraju, trochę spoza tych naszych tutaj lokalnych różnego rodzaju politycznych perypetii i kłótni i patrzycie, jak świat się rozwija i jakie rzeczy są potrzebne także dla Polski z tej perspektywy. Ten głos jest w Polsce bardzo potrzebny.
Adam Struzik przypomniał, że to właśnie dzięki PSL-owi możliwe będzie korespondencyjne głosowanie, a dzięki liście PSL z kandydatami polonijnymi Polacy za granicą będą mogli głosować na swoich, którzy będą reprezentować 10 milionów Polaków rozsianych po całym świecie. Inne partie namawiają tylko do głosowania na liderów. My mówimy, głosujcie na swoich, których znacie, bo są waszymi sąsiadami.